A tutaj, tutaj mamy list od wójta, Urząd Gminy Szerzyny. Numer tego pisma to jest O R pięćdziesiąt dwa czterdzieści jeden kreska trzydzieści siedem łamane przez dwa tysiące dziesięć, Szerzyny dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dziesiątego roku. Odpowiadając na Pana pismo, które wpłynęło drogą elektroniczną do Urzędu Gminy Szerzyny dnia piętnastego marca dwa tysiące dziesiątego roku, podpisane własnoręcznie przez Pana w dniu piętnastego marca dwa tysiące dziesiątego roku, w którym między innymi podnosi Pan kwestię rzekomego wprowadzenia zeskanowanych dokumentów w Biuletynie Informacji Urzędu Gminy Szerzyny w dniu trzeciego i czwartego dwa tysiące dziesiątego roku oraz podmiany w cudzysłowie w dniu ósmego marca dwa tysiące dziesiątego roku, informuję Pana, że dokumenty wprowadzone w miesiącu marcu dwa tysiące dziesiątego roku do B I P Urzędu Gminy Szerzyny to dokumenty elektroniczne zapisane w formacie P D F. Informuję ponadto, że w Urzędzie Gminy Szerzyny nie funkcjonuje system elektronicznego obiegu dokumentów, na potrzeby którego przekazano urzędowi do użytkowania skaner wraz z właściwym oprogramowaniem. Przedmiotowy skaner od dnia piętnastego marca, tutaj należy zauważyć, od piętnastego marca dwa tysiące dziesiątego został przekazany na stan środków trwałych Urzędowi Gminy Szerzyny. Po raz kolejny informuję, że w związku z awarią sprzętu nie jest możliwe jego użytkowanie. I tu się podpisał pieczątka, wójt, inżynier Stanisław Kmiecik i podpis. Proszę Państwa, i to w tym właśnie rzecz. Otóż ostatni zeskanowany materiał, który ciągle znajduje się, to jest bodajże z piątego lutego, wtedy, kiedy to wójt wydał zarządzenie, że za kopię będzie się płacić kilkaset procent więcej niż poprzednio. Teraz chyba za jedną, jak tam jest napisane, za jedną kartkę skopiowanie jednej strony płaci się czterdzieści pięć groszy. Wykombinowali to sobie na to, żeby po prostu mnie obciążyć rachunkami. I od tego czasu skaner wyłączono. I czekałem, jak ten skaner był wyłączony, na to, aż kiedy będzie Rada Gminy, że, że po Radzie Gminy będą skopiować dokumenty. I przyuważyłem, że rzeczywiście skopiowali zeskanowane dokumenty i potem przetransformowane na P D F. Łatwo to jest rozpoznać, bo e, prawda, taki zeskanowany Widnieje na nim pieczątka i podpis, a jeżeli to jest tylko w formacie P D F z normalnego dokumentu elektronicznego, to po prostu tam nie ma pieczątki i ani podpisu. Także to przyuważyłem i wtedy, kiedy poinformowałem, to, to zostało podmienione. A teraz wójt tutaj się tłumaczy, że te, ten system nie funkcjonuje od tego czasu. W związku z tym pytanie mam dla wójta i proszę sobie uświadomić, dlaczego skoro ten skaner, bo nigdzie mi nie pisze, kiedy on się zepsuł, nie chcę y, tego podać do wiadomości, ale jeżeli on się zepsuł już, powiedzmy y, tego po zeskanowaniu tego dokumentu piątego y, lutego, to dlaczego przez ten czas nie naprawiano, nie podjęto próby naprawienia tego, tego skanera? Dlaczego tego nie uczyniono? Tylko on sobie zepsuty leży, a teraz się okazuje, że dopiero piętnastego marca przedmiotowy skaner został przekazany na stan środków trwałych. Zepsuty skaner został przekazany na, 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 ten, na stan środków trwałych, to po co im zepsuty? Zepsuty się wyrzuca i się kupuje nowy, a nie e, przejęli teraz na stan i co? Zobaczymy, co z nim zrobią. Zobaczymy, czy naprawią go do czasu, kiedy trzeba będzie zeskanować oświadczenia majątkowe. A może nie będą skanować już teraz oświadczeń majątkowych, tylko napiszą sobie, co będą chcieli, prawda, i potem nie będzie śladu w ogóle na tym, ile który, kto zarabia. No, ale zobaczymy, co będzie z tym dalej. No to na dzisiaj tyle. Kończę.